Hej wodniki, witam Was na kanale Kate Wit-ch Tarot. Moi drodzy, taki malutki update na samym wstępie, zanim przejdę do tego Waszego czytania. Co do kanału i tego, co się będzie pokazywało na moim kanale teraz jeszcze do końca roku. Nie będzie tego dużo, dlatego że zostały czytania na nowy rok 2025, żeby tutaj, wiecie, te 12 miesięcy omówić i no, dla 12 znaków, więc troszeczkę mi to czasu zabierze i skupienia, którego potrzebuję. A z racji tego, że wszyscy jesteśmy zabiegani, wiadomo, że grudzień to jest podsumowanie całego roku, to jest moment, kiedy sprężamy się w innych tematach i wiele innych jeszcze obowiązków nam się pokazuje, starych, nowych, plus krzątanina świąteczna, więc zrozumiecie na pewno, że o czym mówię i że te czytania no, będą wymagały troszeczkę cierpliwości od nas wszystkich, zanim tutaj, no, a szczególnie Wasz się pokaże na kanale, dlatego że zacznę od początku, od barana do rybeczek i no, spróbuję to dokładać systematycznie, być może wszystko razem, żeby nie było osób, które się poczują jakby niedocenione, bo są na końcu, tak? Ale jeszcze będzie to czytanko na pełnię księżyca, ona jest 15 grudnia, więc też wpadnie takie czytanie ogólne w takiej prawdopodobnie samej wersji jak to i w takim układzie. Zobaczymy jeszcze. No ale nie chcę przedłużać tutaj już tego czytania. Pamiętajcie, żebyście brali to, co jest wasze. Nie wszystko musi być tu indywidualną, personalną sytuacją, to, co się dla was pokazało, więc gdyby to miało dla was sens, dajcie znać w komentarzach, bo to jest istotne dla nas wszystkich, nie tylko dla mnie. Tym bardziej, że często to, co dla mnie nie ma sensu, ma bardzo dużo sensu dla kogoś właśnie z was, dla kogo jest to czytanie, więc czekam na te komentarze i nie przedłużam. Pierwsza karta, która Wam się pokazała, to jest karta siedmiu kielichów. Wiecie, że to jest karta, która mówi o momencie, kiedy staniemy przed jakimiś wyborami niełatwymi. To jest karta, która mówi o pokusach, czyli tutaj same superlatywy nam się pokazują. Nie wiem, czy ktoś Wam to przedstawi, czy Wy po prostu będziecie tak postawieni. Nie wiem, na przykład robicie prezenty dla kogoś i macie tyle opcji do wyboru, że naprawdę się trudno jakby zdecydować, a równocześnie jakby przewidzieć, czy ta osoba akurat się tym ucieszy, więc jest to taki podtekst, powiedzmy, w takim kontekście, ale trzeba tutaj jakby zrobić krok w tył, żeby jakby tam się to wszystko wyregulowało, jeśli chodzi o ostrość i to, co jest na obecny moment najważniejsze do jakiejś sytuacji, dla jakiejś osoby, dla Was samych, bo to jest karta, która mówi, że Wy będziecie tutaj przed wyborem stali i to takim niezbyt łatwym. Równocześnie się nie zapędzić w jakieś iluzje, które być może tutaj będą towarzyszyły tej karcie, bo jak wiecie, więcej tu w tej karcie jest marzeń niż takich perspektyw konkretnych, W szczególności jeśli nie mamy otoczenia, które jakby może stworzyć warunki do spełnienia tego, więc żeby nie było to takie zbyt puste, jeśli chodzi o to, co nam ktoś będzie na przykład obiecywał. Teraz następna karta, nie pogubić się po prostu w czymś i to wiadomo, najprostsze chyba wytłumaczenie. Karta następna, kolejna, to jest rycerz monet i tutaj macie też króla monet, więc tutaj ja widzę syna i ojca lub osoby, które na przykład pracują razem i tutaj jest na przykład szef i współpracownik, ale oni świetnie się rozumieją, świetnie się do tego przykładają. Tutaj osoby, które się znają na biznesie i akurat ta część tego czytania pokazuje, że będzie bardzo dobrze, że proces, w którym wzięliście udział już od pewnego czasu, Wam wyjdzie na dobre, przyniesie Wam zyski i równocześnie no, bardzo być może nie było to takie szybkie tempo, ale ta wytrwałość Wasza tu się Wam opłaciła, więc bardzo dobre są te karty. Coś tutaj tych mężczyzn łączy, chyba że to chodzi o jedną i tą samą osobę, więc jest tak jakby progres z tego rycerza na króla, więc zmiana pozycji, być może też w takim kontekście, kiedy on jakby się czuje silniejszy, bogatszy o to doświadczenie, ktoś, kto naprawdę zna się na zarządzaniu, bardzo dobra energia ogólnie autorytetu finansowego, więc praktyczność, sukcesy materialne, dużo odpowiedzialności, bardzo stabilne osoby męskie się tutaj pokazują, które taką stabilność dają przestrzeń do znajomych, do rodziny, do partnerek, do kogoś, ok? Więc tutaj jest bardzo silna energia takiej stabilności i bezpieczeństwa. Rodzina, finanse, mężczyźni. Teraz następna karta. Mam kartę dwóch mieczy i to są dylematy. Trudne wybory, ale też dla niektórych osób to jest unikanie decyzji, więc może być tak, że ktoś potrzebuje trochę czasu, ktoś się specjalnie spieszy, ktoś gra na zwłokę, nie wiem, czego to mogłoby dotyczyć i z kim będzie to powiązane, ale sprawa się pokazuje pomiędzy mężczyzną a kobietą i tutaj może chodzić o jakieś sprawy, które muszą zostać odkryte, a nie są jasne do końca. Oni oboje do nich podchodzą, jedno z nich do tego podchodzi, ktoś czegoś nie widzi, mężczyzna, kobieta i wzajemnie.
Na pewno jest blokada i wydaje się mi, że mogła być w jakiejś komunikacji. Więc zwracajcie na to uwagę też, dlatego że jeśli faktycznie tutaj są dwie bardzo silne osoby, dwie, które są ze sobą bardzo zżyte, dwie takie, które już nie jedną sobie wiedzą i raptem pojawi się taki moment, że dochodzi do jakiejś blokady, że na przykład, nie wiem, z jakiegoś powodu, nie wiem, telefon nam gdzieś się zagubi, po prostu, nie wiem, ktoś przegapi informacje i tak dalej. Dużo rzeczy. Ja mówię o telefonie, tutaj może być wszystko tak naprawdę. Ktoś nie dostanie odpowiedzi, dlatego że tu jest ta blokada i ta blokada będzie jakimś powodem do tego, że może dojść do nieporozumienia, które Wam się tutaj pokazało. Niestety. I zwracajcie na to uwagę, bo to jest jedna ze spraw, które mi się tu pokazały i może być kluczowe, jeśli chodzi o przyszłość tej na przykład relacji, czy tego partnerstwa, czy tej przyjaźni, która by mogła ulec jakimś podejrzeniom na przykład, bo takie właśnie sprawy mogą jakby to dopełniać, tak? Czyli jakieś zablokowanie, brak komunikacji, wymiany informacji, cisza, która zapanuje z jakiegokolwiek powodu, a może być odebrana jakoś negatywnie albo nie w taki sposób, jak to tak naprawdę było faktyczną blokadą. Więc ja tutaj tylko mówię troszeczkę pod kątem usprawiedliwienia, że życie jest życiem, ale jeśli tu są jakieś fakty, konkrety, no to wy o tym już wtedy wiecie i nie trzeba tutaj już niczego usprawiedliwiać. Teraz następna część tego czytania. Ja mam kartę Rydwanu. I teraz Rydwan, wiecie o tym, że to jest przede wszystkim ktoś bardzo ambitny, bardzo zdecydowany, osoba, która pędzi przed siebie, zna ten cel, wie po co, wie dlaczego i tutaj nikt tej osoby nie zatrzyma. Nie wiem, w jakim kierunku ten ktoś tutaj zmierza. Czy to jest fizyczna podróż, czy to jest faktyczne jakieś dotarcie do celu. Jeśli tak jest, to cały czas trzeba uważać na to, żeby się w czymś nie pomylić, ok? Dlatego, że tutaj zdecydowanie ktoś nie ustąpi, dopóki nie postawi na swoim. I mam kartę trzech mieczy, więc to może być źle odebrane, źle zrozumiane, może komuś sprawić przykrość, może wynikać tutaj z tej dwójki mieczy, która nam się pokazała, nie musi absolutnie, bo ja tutaj bardziej widzę kogoś, kto jest zbyt odważny, zbyt pewien siebie i jakby z pełną jakąś, nie wiem, premedytacją być może. Tutaj to przy kobiecie jest, ja nie chcę jakby sugerować, że to będzie od kobiety, ale vice versa trzeba tutaj uważać, jeśli Wam zależy, ok? Jeśli Wam nie zależy, no to być może tutaj z premedytacją ktoś chce komuś powiedzieć, pokazać i udowodnić, że jakby nie na tobie się świat kończy lub nie na tej sytuacji, albo ja to, co robię, mam jakieś podstawy do tego i ja udowadniam ci, że to, jak to ci wygarnę i nawet jeśli to będzie przykre, ma oczyścić tą sytuację, ma przynieść jakieś, wiecie, no to jest osąd, ok? Czyli ma tutaj to wygarnięcie takie, wiecie, ma przynieść przebudzenie przede wszystkim, więc no nie wiem, czego to będzie dotyczyło, ale na pewno przyniesie zakończenie, dlatego że wy macie ogólnie, muszę powiedzieć, że piękne karty, dlatego że tutaj ten proces, który się zadarzy, jest jakby częścią tego, co ma przynieść jakąś ulgę, jakieś uwolnienie, zostawienie czegoś za sobą, drugą szansę być może nawet w tym samym, ale już na innych warunkach, przy innym początku, z jakby innym nastawieniem do tej osoby, ale już takim właśnie, że mi się należy, nie wiem, szacunek, mi się należy też ta uwaga, której potrzeba poświęcić. No dużo rzeczy, wy sobie dopowiadajcie, bo ja nie chcę tutaj tworzyć znowu jakiejś historii, ale karta świata wam jakby potwierdza, że to jest potrzebne, bo wy macie w tym wszystkim uzyskać szczęście, sukces i zamknięcie czegoś. Więc to, co się tutaj dzieje, nawet przez jakiś ból, gdyby nawet miało być, przez jakąś przykrość, no bo jednak karta Trzech Mieczy sugeruje, że tutaj będzie emocjonalne jakaś sprawa, która otworzy oczy, przyniesie jakieś doświadczenie, no to jest lekcja, którą ktoś musi przepracować przy karcie odrodzenia. Wiecie, że to jest karmiczna karta, zamykania jakichś spraw, cykli i no świat, no tutaj, no cóż więcej, no po prostu jest zamknięcie czegoś i nowy początek, to jest karta szczęścia, radości, podróże tu Wam się pokazują bardzo, podróż poprzez jakiś trudny, być może proces, ale wiecie co mi przyszło do głowy, że jakby ktoś z upartością chce do jakiegoś miejsca być może, do jakiejś osoby dotrzeć i zrobi to nawet wbrew jakiemuś złemu samopoczuciu, to takie z poświęceniem, poświęcić coś dla większej sprawy, oddać się, poświęcić, dać sobie drugą szansę. Nie wiem, może ktoś tutaj będzie podróżował, żeby przeprosić. Nie mam pojęcia, bo może ktoś tutaj nie chce słuchać. Nie wiem. Bardzo by było to wtedy prywatne, bardzo by było to wtedy indywidualne, ale patrzcie na swoją sytuację, czego to dotyczy, jeśli w kontekście pracy mam dwie osoby, które są niesamowicie stworzone do tego, żeby prowadzić biznesy, żeby odnosić sukcesy i ten sukces jest tutaj pokazany.
Nie mieszać, powiedzmy, spraw prywatnych, miłosnych, indywidualnych w to wszystko i to przyniesie Wam duży sukces. Może to trzeba wyjaśnić też, może to jest właśnie jedna z sytuacji, kiedy dojdzie do takiego momentu, bo ktoś coś źle odbierze, źle zrozumie nasze zaangażowanie i odbierze to w sposób na przykład, że ktoś do kogoś coś czuje, a tutaj bardziej to zbliżenie polega na tym, że mi też zależy na tym sukcesie, żeby to wszystko przyniosło w końcu nam no, zamknięcie jakiejś sprawy, a równocześnie nowy początek. Dużo rzeczy nam się pokazuje. Kartę księżyca macie, internet, nadużywanie alkoholu mi się tu pokazało. Zwracajcie uwagę na jakieś mentalne też podtekst. To mogłaby się jakaś osoba za bardzo nakręcać, no tutaj przy tej siódemce iluzji i wpadać, po prostu wpędzać siebie niepotrzebnie w pułapkę, bo to by było takie podszyte jakąś taką, wiecie, nakręcającymi się myślami, z których ktoś się nie może uwolnić. Tu macie ósemkę mieczy, więc pod tym księżycem, no to jest jasna sprawa, że tutaj mentalnie bardzo ktoś wpędza się w klatkę. Ale niepotrzebnie, bo tutaj to nie powinno w ogóle iść w tym kierunku. Także dopowiadanie sobie czegoś, czego się nie rozumie, raczej powinno być wyjaśnione, niż samemu sobie próbować to wytłumaczyć. Okej, a znaki zodiaku, koziorożec, lew Wam się pokazał, moi drodzy, raczek Wam się pokazał, więc no to te główne tutaj gdyby były. Rybeczki jeszcze w karcie księżyca, więc no chyba tyle. Ściskam Was bardzo mocno, pozdrawiam bardzo serdecznie. Są przeprosiny tam pod tym wszystkim pokazane lub jakaś nowa opcja, która będzie też podstawą do nowego początku. Uściski, trzymajcie się.